Cześć wszystkim, analiza, czego się spodziewam w najbliższych dniach. Omówimy sobie S&P, Nasdaqa i jeszcze zerkniemy na DXY, bo dawno nie zaglądaliśmy tam, a warto też spojrzeć, bo jeśli mamy mieć już jakieś odwrócenie trendu, czyli długoterminową zmianę z trendu wzrostowego na spadkowy, na jakąś większą korektę, to DXY też musi zacząć, że tak powiem, rosnąć. Nie? No mniej więcej to są takie korelacje, które muszą przeważnie występują. No dobra. Pierwsza rzecz. Żeby przewidzieć ATH, to jedyna możliwość, jaką możemy, że tak powiem, używać, to jest standardowe odchylenie. Jednak to też, że tak powiem, nie ma jakiejś mocnej takiej mocy. Nie jest to standardowe odchylenie, to jest tylko przypuszczenie, to nie jest fair value gap, to nie jest imbalance, gdzie mamy większą pewność, że rynek może odwrócić, jednak to są takie jakby oczekiwania. I jeśli z tego miejsca dostaniemy potwierdzenie, dostaniemy ten spadek, no to wtedy może się odbyć jakiś większy ruch. Także przyjrzyjmy się tutaj z dniówki. Zwróćcie uwagę, że ten ruch, który tutaj od kwietnia nam wystąpił, jest mega dynamiczny. Zwróćcie uwagę, że w całym tym ruchu mieliśmy tylko i wyłącznie jedną manipulację. Czyli jak cena praktycznie rosła, to nie wybijała poprzednich tutaj takich dołeczków, jakichś takich swingów. Jedyny swing, jaki tutaj mieliśmy manipulację, to jest w tym miejscu. Tutaj mieliśmy podwójny dołeczek, to zrobiliśmy tą manipulację i ruch w górę. Więc to jest miejsce, skąd ja bym chciał tutaj brać, że tak powiem, mierzenie. Dlaczego? Zwróćcie uwagę. Tutaj jak było ten ruch spadkowy i zebraliśmy te dołeczki, to to był ruch korekcyjny, żeby wypełnić nasz tutaj fair value gap, żeby dojść tutaj do to jest chyba był, tak, tu było otwarcie tygodnia do NWOG-a, żeby dojść i ruch w górę. Nie było czegoś takiego, że zebraliśmy. Czyli nie mamy czegoś takiego, że zebraliśmy swing, zebraliśmy dołeczek i ruch w górę. Tutaj w tym miejscu również były jakieś pojedyncze tutaj, które żeśmy zebrali, ale ja nie biorę pod uwagę, bo ja chcę zobaczyć swing. Tak jak tutaj, czyli że parę świeczek, nie? Był ruch do góry, ruch spadkowy, ruch do góry. Tutaj była taka, no też nie jest jakaś super czytelna manipulacja, ale najbardziej czytelna. W tym miejscu, jak był ten ruch, to zwróćcie uwagę, że ta manipulacja nie była tak do końca też taka czytelna, ale później ją też sobie tutaj pomierzymy, więc z dniówki przeważnie jak ATH występuje, to zawsze z dniówki powinniśmy robić, jest to dość mocniejsze, albo szukać klastra standardowego odchylenia gdzieś tutaj załóżmy wyżej, nie? Także pierwszą rzecz, jaką zaznaczam tutaj, to ten, że tak powiem, ruch do góry jako naszą manipulację. I co mi się tu podoba? Podoba mi się to, że zwróćcie uwagę, jak cena doszła tutaj do minus 2, minus 2,5, rynek respektował, dał nam ruch spadkowy. Cena doszła do minus 2, dał ruch spadkowy. Znowu tutaj pokonsolidowaliśmy, ruch spadkowy, odbili się i to co wam mówiłem bardzo często, jeśli 2,5 zostanie wybite, mamy rajd do minus 4. I minus 4 z tego, że tak powiem, tutaj z tej manipulacji wychodzi dokładnie w tym miejscu, nie?
Była zmiana kontraktu, więc on się trochę podniósł, tak jak Wam wcześniej mówiłem, on był tutaj 6700, ale te 60 punktów troszkę podniósł się po prostu do góry, tam 50-60 punktów, ale nieważne, to jest to miejsce, które mnie tutaj z daily interesuje jako potencjalny, że tak powiem, szczyt. Druga rzecz, zawsze trzeba pamiętać, jak rynek się porusza. Jeśli rynek co robi? Porusza się zdecydowanie w jednym kierunku, o coś takiego, mamy ruch, to mocny wdech, mocny wydech. To jest nierealne, żeby w naturze coś było coś takiego, że ktoś robi mocny wdech i delikatny wydech i dalej ruch do góry. Przeważnie jest ten zjazd w dół. Tym bardziej zwróćcie uwagę, jaki mamy tutaj ruch. Widzicie? Ten ruch tutaj jest taki od początku taki schodkowy. Nie? On bardzo często takie ruchy kończą się w taki, patrzcie, ruch, schodki, ruch. Jakaś jeden spadek, znowu schodki, ruch, schodki, ruch, schodki, ruch, schodki, ruch i tutaj znowu schodki, ruch, korekta i ruch do góry, nie? I znowu mamy schodki, nie? Więc taki ruch bardzo, ale to bardzo często się kończy tym, że jest taki mocny zjazd, nie? Więc tego się trzeba tutaj spodziewać. Oczywiście, tak jak ICT mówi, nie przewidujemy, że tak powiem, na siłę tego ATH, że już się upieramy, że tu ok, tutaj musi być mój szczyt i ja już tutaj shortuję w ogóle. Nie, tylko muszę mieć sygnał. Jeśli cena tutaj dojdzie, stąd zacznie spadać, zbuduje mi tutaj, że tak powiem, fair value gapa z daily, to ja dopiero mogę myśleć o jakimś większym spadku. Nie? Dopóki cena tego nie zrobi, to ja nie myślę o mocnych spadkach, tylko ewentualnie jakąś korektę, zatrzymanie ceny. Kolejną rzecz, zwróćcie uwagę, tutaj jest również manipulacja. Jak sobie wejdziemy na M1, to tu w tym miejscu zwróćcie uwagę, że był nasz FOMC. Bardzo ważny dzień. To nie jest dzień jakiś przypadkowy, że ja sobie biorę tutaj właśnie manipulację tylko z FOMC. I to była ta manipulacja, ten ruch, który się tutaj spodziewaliśmy, że cena jeszcze raz, że tutaj podleciała w górę, nabrała traderów, że już tutaj wchodzimy w longi i zrobili jeszcze manipulację jedną w dół i dopiero ruszyli, więc to jest miejsce, gdzie mnie interesuje, nie? Które mnie interesuje. Zwróćcie uwagę znowu, ja nie zaznaczam sobie minus 4 przypadkowe, a to jest minus 4 i ten, tylko ja muszę zobaczyć, czy minus 2, minus 2,5 było respektowane, czy cena tutaj się z tego mierzenia, z tej manipulacji robiła jakieś ruchy. I zwróćcie uwagę, co tu się wydarzyło. Patrzcie, minus 2. Ja powiem, nawet jak sobie zmierzymy tą całą strefę, widzicie, idealnie połówka 50% zareagowała spadkami. Cena się tutaj podbijała, bum, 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 bum. Patrzcie, tutaj mieliśmy co? Minus 2. Patrzcie, większą korektę zrobili i teraz zaczynają rosnąć, więc, że tak powiem, jak sobie zmierzymy tą manipulację, to minus 4 z FOMC jest w tym miejscu, nie? Czyli to jest bardzo tutaj takie To miejsce, gdzie ja bym się spodziewał tutaj gdzieś jakiegoś szczytu średnioterminowego. Może być to ATH długoterminowe, jednak przewidzieć długoterminowe ATH jest mega ciężkie. No i zobaczymy, jak to będzie tutaj wyglądać, nie? Ale jakąś korektę, jakąś większą ja bym się tu spodziewał. Dlaczego? Zwróćcie uwagę na to, co mamy tutaj. Patrzcie, ile ja mam tutaj fair value gapów zaznaczyłem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Mamy mocny ruch. Wczoraj po prostu lecieliśmy, lecieliśmy, lecieliśmy. I to jest to. Mocny wdech, mocny wydech. To jest imbalance. Imbalance to jest nierówność, która powinna, że tak powiem, zostać wypełniona. Czyli jeśli tutaj mamy taką wolną przestrzeń, to uwierzcie mi, jak zaczniemy tutaj lecieć, no to będziemy lecieć bardzo mocno i prawdopodobnie ten cały ruch może zostać, że tak powiem, zgaszony. Tym bardziej zwróćcie uwagę, że po takim ruchu, co mamy w tym miejscu? Mamy zatrzymanie ceny, konsolidacja. Czyli tutaj, że tak powiem, nawet jak sobie byśmy tutaj jakieś ten model MMXM, nie? Czyli model animatora rynku kupna. Tutaj mieliśmy tą pierwszą, że tak powiem, akumulację ruch w górę. Tutaj redystrybucja, tutaj mamy szczyt, też może być albo jakaś właśnie też zbieranie zleceń, jakaś manipulacja. Fajnie jakby cena doszła, załóżmy tutaj, zrobiła coś takiego, wybiła ten szczyt i dopiero potem, po tej manipulacji i tutaj znowu chcemy zobaczyć manipulację, więc ja chcę w tym momencie zrobić właśnie tą akumulację, manipulację do góry i dystrybucję. I żebyśmy zlecieli właśnie mocno, żeby to wszystko tutaj rozjechać. Nie? Tutaj mówię, po tej manipulacji może być, że tak powiem, tutaj troszkę takiej zatrzymania czy coś, ale w tym miejscu ja bym się spodziewał jednak tych spadków, nie? Więc są dla mnie dwie takie możliwości. Jak cena tutaj dojdzie, albo zrobi to tak dynamicznie, tak szybko, że cena dojdzie, od razu zacznie lecieć, że nie będzie setupów na M1, nie? Czyli nie będzie po prostu możliwości się przyłączyć i jest, ale to bardzo prawdopodobne, że szczyt, czyli takie ATH nie odbywa się w sesji Nowego Jorku, tylko odbywa się w sesji jakiejś azjatyckiej, w londyńskiej, tak, gdzie ci traderzy z Nowego Jorku, że tak powiem, nie handlują. Bardzo rzadko tam widziałem, że to ATH się właśnie odbyło od kiedy tak obserwuję i patrzę, nie robiłem jakichś statystyk, ale przeważnie jest to, że nie dają złapać tego szczytu właśnie traderom w Nowym Jorku. Nie wiem, czy to jest przypadek, czy co, ale bierzcie to też pod uwagę, nie? I teraz tak, z czego ja bym się spodziewał? Zaznaczyłem Wam te imbalanse, chciałbym, żeby to wszystko zostało wypełnione, ale Tutaj, jak jesteśmy w konsoli, to jest obszar, który tutaj Wam zaznaczyłem, żeby nie handlować, żeby to lepiej zostawić, olać. Niech tu inni traderzy się męczą, niech inni tutaj potracą, a my będziemy obserwować, bo albo co oni zrobią. Mam dwa scenariusze na dzisiaj. Po tej konsolidacji zwróćcie uwagę, że tworzą nam buy side liquidity i tworzą nam sell side liquidity. Albo zrobią coś takiego, że na otwarciu dzisiaj Stanów czy tam do Stanów zrobią manipulację w dół, zbiorą to liquidity tutaj właśnie z Azji wczoraj z PM, czekaj, tu jest tak, z PM sesji Nowego Jorku i podlecimy w górę i wtedy będziemy mieć akumulację, wybicie tych, wybicie tych i potem zjazd w dół. To jest pierwsza możliwość, która chciałbym, żeby się nie wykonała. Chciałbym, żeby to zostawili te, że tak powiem, tutaj dołeczki, żeby w tym miejscu zaczęli nam konsolidować, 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 nie wybijając. Załóżmy, to tutaj mogą wybić, ale żeby tych dołeczków nie wybili, obronili, był strzał w górę i fajnie, jakby ten strzał również był taki fajny, dynamiczny, czyli tutaj nie chcę, żeby ten ruch był o taki, o, taki powolny, żeby cena tak leciała w górę. Nie, to nie ma być taki ruch. Tutaj ma być speed, nie? Czyli ja chcę coś takiego, nawet może być Judas swing na otwarciu, że jazda w górę. Jak będzie jazda w górę tak mocna jak tutaj, no to ja, że tak powiem, będę wtedy bardziej to mi potwierdzało, że to jest Judasz i po Judaszu ja chcę złapać ruch spadkowy. Nie? Więc tutaj trzeba obserwować, w jaki sposób to zrobią, bo są dwie możliwości. Albo jak się taki szczyt klaruje, to będzie tak dynamiczny, tak szybki, czyli mocny zjazd i od razu zjazd w dół, że nie będzie setupu na M1, nie zdążymy się przyłączyć, cena będzie lecieć i wtedy w takiej sytuacji, jeśli tutaj nie złapiemy, no to będziemy musieli po niższych cenach tutaj grać te, że tak powiem, shorty. Jeśli cena, że tak powiem, w tym miejscu podleci, zacznie tu kombinować, to to też jest sygnał, nie? Albo szybki zjazd, że nie da się przyłączyć, albo takie kombinowanie, czyli wybijanie, wybijanie, wybijanie wszystkich traderów, także pomiesza tak strasznie i dopiero potem załóżmy zleci. Coś takiego bym się tutaj spodziewał w dzisiejszym dniu i te wszystkie imbalanse chciałbym, żeby zostały tutaj wypełnione, nie? To jest dość duża nierówność i tak jak Wam powiedziałem, mocny wdech, mocny wydech. Jak tutaj sobie zaznaczyłem sell side liquidity, tutaj dokładnie, żeby to zostało zgarnięte. I teraz tak, jeszcze jedną rzecz sobie weźmiemy. Tu jest ich bardzo dużo tych fair value gapów z M15. O, coś mi tu nie działa. A chyba się klawiatura rozładowała, ale nieważne, nie? Czyli to sobie wszystko tutaj możemy wywalić i tutaj zwróćcie uwagę, że nas interesuje ten, mamy trzy fair value gapy, ten fair value gap, ten fair value gap i ten fair value gap. W tym miejscu Czyli ten gap, który jest tutaj, od razu Wam powiem, on nie ma znaczenia, czyli ten tu. To jest gap. To jest gap bez wartości, to jest gap, w którym będą, że tak powiem, traderzy, retail traderzy otwierać pozycje długie. Dlaczego? Bo tu był mocny opór dla ceny i jak cena tutaj dojdzie, to będzie wsparciem i oni tutaj będą, że tak powiem, atakować pozycje długie. To jest dla mnie gap, gap zwykły bez wartości i mnie interesuje ten pierwszy gap, który jest tutaj. Widzicie, z daily właśnie, znaczy z H1 ten gap. I jeśli ten gap tutaj, patrzcie, cena może zlecieć, co zrobić? Zlecieć tutaj na początku, zaliczyć 50% tego i polecieć w górę. Wtedy ok, jeśli coś takiego zrobią, ja tutaj mógłbym szukać jakiejś jeszcze pozycji długiej, załóżmy do tego miejsca. To jest coś, co tutaj mógłbym szukać pozycji długiej. Jeśli oni tego nie zaliczą, podlecą w górę, też jest w porządku. Ja wtedy będę czekał tutaj, w tym miejscu, czy to ta kreska, czy to ta kreska, na jakiś spadek właśnie w dół. I wtedy ten ruch będę mówił, jeśli, teraz tak, jeśli zrobią coś takiego jak tutaj, cena zleci, zaliczy poziom CE i zacznie rosnąć, no to to już zostało zaliczone i prawdopodobnie zlecimy. Ale jeśli oni od razu polecą w górę w taki sposób, no to z tego miejsca ja, że tak powiem, jak znajdę jakiś setup w dół, to będę musiał po zebraniu liquidity, zaliczeniu tego poziomu tutaj CE realizować zysk, nie? Czyli zobaczymy, albo ten scenariusz, korekta, ruch do góry, albo od razu speed i wtedy gramy short. Czyli zobaczymy, jak się otworzą i tyle, nie? Ten gap tutaj też jest taki, no to jest last fair value gap, więc trzeba go zwrócić uwagę, ale jest w takim miejscu, że też mi się wydaje, że jak będą lecieć, jak już spadną tak nisko tutaj, to prawdopodobnie w tym miejscu może być jakieś zatrzymanie, czyli ruch, właśnie korekta jakaś, zatrzymanie, mały, mały spadek, po czym wybiją to sell side liquidity, które jest tutaj. Tak mi się wydaje, tak jest moje tutaj, taki mój pomysł, nie? Dobra, chodźmy sobie do Nasdaqa. Nasdaq też mamy taką samą sytuację, czyli musimy sobie, że tak powiem, zaznaczyć manipulację z daily, czyli tą, którą mamy tutaj. I ta manipulacja z daily jest właśnie w tym miejscu, minus 4. Też troszkę zostało tu 70 punktów. Prawdopodobnie to tutaj zaliczą i ja bym się spodziewał jakiegoś tutaj, jakiejś, że tak powiem, korekty i wtedy ta korekta, no fajnie by było, żeby troszkę oni zlecieli, nie? No dobra, jak będą lecieć, to wtedy będę te targety, że tak powiem, wam wyznaczał. Na razie chcę, żeby oni po prostu podlecieli do góry właśnie z tego miejsca. Dodatkowo jeszcze Co tutaj chciałem zobaczyć? Ten ruch spadkowy. Jeśli chodzi o manipulację z FONC, jak tutaj było, FONC był w tym miejscu tu, nie? No to to akurat już się zrealizowało. Tutaj było dziś minus 4, oni nam dali reakcję, no i poszli dużo wyżej, więc tam to już zostało, że tak powiem, zrealizowane. Nie patrzę, nie zbieram, nie zwracam uwagi na to standardowe odchylenie, nie? Więc w tym momencie jedyną taką jakąś rzecz, manipulację, to tutaj dziś można by było brać z tego, jednak tutaj nie, no nie do końca było, bo zwróćcie uwagę, że manipulacja tutaj była taka malutka. Widzicie, to minus 4 tutaj zostało zaliczone z M1 tutaj, a z wyższych interwałów takie coś tutaj, nie? No i tutaj minus 4 mamy w tym miejscu, a nie, czekajcie, o. Widzicie, i minus, jak zmierzymy tą, że tak powiem, tutaj manipulację, chociaż to nie jest manipulacja, bo nie wybili tego dołeczka, to też mamy gdzieś w tym miejscu, nie? To mi akurat tak, ja sobie dużo tutaj pomierzyłem, posprawdzałem i ten poziom jakoś mi tak troszkę pasuje. Widzicie, bo tutaj była ta manipulacja, czyli ta odnoga, zareagowali minus 2 i tutaj minus 4 wybili, nie? Więc to już była za mała manipulacja, żeby jakoś tak zwrócić uwagę. A czekajcie, bo tutaj jeszcze była, to była ta właśnie fajna manipulacja, która tutaj była, więc to sobie możemy zaznaczyć. A i minus 4 jest właśnie już teraz, nie? Tylko widzicie, dali nam reakcję, dali reakcję, no i to mi wygląda właśnie na to AMD, nie? Czyli akumulacja, manipulacja i dystrybucja. To bym chciał bardziej tutaj zobaczyć, bo w tym miejscu zwróćcie uwagę, że no tutaj ten ruch też był jakiś trochę manipulacyjny, taki dość spadkowy, jednak no nie wiem, nie, tutaj NASDAQ troszkę gorzej wygląda. Nie wiem za bardzo, jak to ATH, że tak powiem, zaznaczyć. Z daily mi akurat to odpowiada, ale to mówię, to jest tylko standardowe odchylenie, nie sugerujmy się, że okej, że to musi być stąd spadek, że musi cena spadać, bo to jest tylko FIBO. To jest tylko narzędzie, które nie jest precyzyjne, nie jest to takie ważne jak, że tak powiem, jak Fair Value Gap, gdzie jest, mam większe przekonanie, to jest tylko kreseczka, więc trzeba na to po prostu zwracać uwagę. Bardziej standardowe odchylenie bym brał pod uwagę do realizacji zysków, jak gramy z trendem i tutaj chcemy zamknąć, załóżmy, longi, niż żebyśmy stąd szukali na siłę, że tak powiem, tych shortów. Shorty wtedy dopiero, kiedy będziemy cena zaliczy, czyli jakieś tam odchylenie standardowe cena zaliczy, czyli dojdzie, załóżmy, S&P do tego miejsca i tutaj odbędzie się spadek i spadek będzie na tyle mocny, że otworzy mi się fair value gap niedźwiedzi z daily. Wtedy dopiero ok, mamy załóżmy jakąś zmianę struktury, wtedy lecimy. I mówię, nie ma sensu na siłę łapać szczytu, bo uwierzcie mi, że jak cena tutaj będzie spadać, patrzcie, jak cena będzie spadać, to mówię, duży wdech, duży wydech, więc my spadniemy nawet gdzieś tu, o, do tego miejsca tu.
Więc co za różnica, czy my złapiemy tutaj tego shorta, stąd dotąd chcemy złapać, czy my złapiemy stąd dotąd. Tutaj jest różnica taka, że tutaj bierzemy większe ryzyko i może nam nie wyjść, a tu bierzemy mniejsze ryzyko, a ruch jest troszkę mniejszy, ale mniej ryzyka, że tak powiem, podejmujemy. Więc moim zdaniem jest taki, żeby poczekać, aż cena tutaj zareaguje. Więc nawet jeśli tutaj będą jakieś short, to się zrealizuje, to tylko i wyłącznie jakieś skalpy, jakiś, żeby spadek się odbył i dopiero potem znaczy takie nie tyle skalpy, tylko ruchy day tradingowe, shortowe i dopiero później, kiedy się naprawdę ten rynek załamie, to myśleć o tych longach swing trade'owych troszkę większych. Nie, ja mówię, jakoś tak sobie ubzdurałem, że chcę złapać, że tak powiem, ten ruch mocny, czyli chcę złapać, utrzymać pozycję do 22 800, czyli gdzieś do tego miejsca, tak jak Wam tam mówiłem, 22 800, chcę złapać tego shorta, stawiam, że to się wykona, więc ja już sobie mówię, zbieram na to kapitał i chcę sobie takiego swinga przetrzymać, spróbować po prostu rozegrać to w długim terminie. Zobaczymy, czy wyjdzie i na zakończenie jeszcze tego filmu, a jeszcze do DXY sobie wejdziemy za chwilę, ale jeszcze chcę Wam jedną rzecz powiedzieć na zakończenie. Bardzo ciężko jest złapać ATH. Bardzo ciężko. I zwróćcie uwagę, nawet tutaj na grupowiczów, jak tam pisaliście, czy coś, że wygracie już shorty. Widzicie, że w tym miejscu już tutaj, już, że shorty zaraz będą, nie? Nie, ja jeszcze byłem prozwrostowy. I w tym momencie zwróćcie uwagę, że ja tutaj, Mateo, już myślę powoli o tych shortach, już myślę o tym szczycie. I bardzo często jest tak, że jeśli ja już myślę o tym szczycie, to mogę się pomylić jeszcze o troszkę, nie? Czyli załóżmy jeszcze o tydzień, o 2 tygodnie się pomylić i dopiero polecą w dół, nie? Więc to zobaczymy. Trzeba mieć z tyłu głowy, że Mateo może się pomylić w stosunku do tego ATH, do szczytu długoterminowego, średnioterminowego, to mogę się pomylić. Nie? Więc bierzcie to pod uwagę, że ten timing może być jeszcze nieodpowiedni, bo wielu traderów myśli tak samo jak ja, myśli o tych shortach i rynek bardzo często jeszcze troszkę wyciągnie, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę polecą w górę, żeby nabrać jeszcze bardziej tych więcej shorterów. Jak są shorterzy, to mają, że tak paliwo do tego, żeby cena rosła. W momencie, kiedy już się z tych shortów zrezygnuje, wtedy dopiero rynek powinien zawrócić. Chodźmy sobie tutaj na DXY. Zaczniemy od interwałów miesięcznych. Patrzcie. W tym miejscu mieliśmy tego entry fair value gapa, cena zleciała w dół. W tym miejscu, w tym gapie konsolidowali bardzo, bardzo mocno, zbudowali liquidity, zbudowali liquidity, z konsolidacji poszli w górę, zaliczyli w tym miejscu, co to jest mój miesięczny order block, cena zaliczyła tutaj, dokładnie utworzyła nam propulsion blocka, propulsion block nie został zaliczony, mocno zlecieli w dół i rozjechali, że tak powiem, to miejsce. Nie? Czyli tutaj było miejsce, gdzie retail traderzy otwierali longi, wybili jednych, tutaj otwierali shorty, tu longi, tych wybili, tych wybili. Płynność została zebrana i cena doszła gdzie? Do tego miejsca. Tutaj zwróćcie uwagę, że mamy volume imbalance, nie? Czyli taki volume imbalance i również tutaj możemy sobie zaznaczyć 50% tego, że tak powiem, tutaj knota. I to jest miejsce tu, skąd może być jakiś ruch w górę, nie? Tutaj oczywiście mamy jakieś sell liquidity, jak to jest bardzo naprawdę daleko, nie spodziewam się tego. Tutaj mamy, jesteśmy właśnie poniżej, tutaj na 100%. Jakiś układ harmoniczny już widzę, bo widzę, że zareagowali na 50% ruch spadkowy i tutaj pewnie z układu harmonicznego gdzieś 7, 7, 7, 8, 6 wychodzi tutaj, chyba to jest Gartley, jak dobrze pamiętam, ale no nie sugerujemy się tym, bardziej mnie ten WIM tutaj interesuje. On dał ruch do góry, zrobili manipulację, zebrali i czy teraz się będą budować w górę, bo jeśli my mamy myśleć, że tak powiem, o tym, żeby tutaj NASDAQ zrobił nam szczyt, nie? W tym miejscu, żeby zrobił nam szczyt, to DXY musi zacząć rosnąć, rosnąć, że tak powiem, w górę. Ten WIM tutaj ok, może nam spowodować ruch wzrostowy, plus ten knot tutaj może nam spowodować, jednak tutaj jak sobie wejdziemy, mamy, no nie mamy do końca nic takiego, nie? Czyli nie ma takiego mocnego miejsca, to jest jedyne miejsce, skąd jakoś możemy jakoś rosnąć. Jeśli to, że tak powiem, z miesięcznego tutaj wybiją, to prawdopodobnie się posypiemy w dół do tego miejsca, czyli tutaj, do last fair value gapa i z tego last fair value gapa raczej bym się nie spodziewał reakcji już wzrostowych, tylko z tego miejsca bym się spodziewał jakiejś reakcji, no i później załóżmy jazdę po to sell side liquidity, coś takiego, nie? Także ciężka sytuacja, bo jeśli DXY tutaj będzie leciał właśnie do tego last fair value gapa, który jest tutaj, no to indeksy będą prawdopodobnie dalej pompowane w górę i to się może troszkę przedłużyć, nie? Więc bardzo ważne jest to, żeby ten WIM tutaj z interwałów miesięcznego nam zareagował wzrostami. Tu mieliśmy właśnie tą manipulację. Tutaj czekajcie, jeszcze z dniówki sobie wejdziemy. Mieliśmy właśnie stop hunt. W tym miejscu ICT zaznaczył sobie tego gapika, bo oglądałem właśnie, co on tam mówił, i że ten gap tutaj dziwnie go zaznaczył, w sensie tego wimba, żeby cena tutaj nam utrzymała, że był Mohawk, ruch do góry i teraz górna ćwiartka. On sobie tak to spojrzał, jednak ja bardziej patrzę na to, że tu jest ten BPR, nie? Czyli to jest ten BPR w tym miejscu, to jest mój ten order block Ta świeczka i ja chciałbym, żeby cena nie dochodziła już tutaj do mean threshold, żeby mean threshold to był moim breakaway gapem i żeby cena zaczęła lecieć w górę. Nie, więc tutaj mega ważne, żeby ten BPR, cena już stąd zaczęła lecieć w górę, żeby nie było czegoś takiego, że oni spadają tutaj do discount. Nie, oni mają z premium, czyli stąd już z tego miejsca, tak jak tutaj załóżmy, mamy ruch do góry, reakcja z tego gapa i w tym miejscu załóżmy, widzicie, ten tutaj order block, dokładnie, on chce, żeby trzymał cenę, czyli ten dołeczek, żeby nie został wybity. Tutaj mean threshold zaliczyli i zaczęli się budować w górę. Jeśli zaczną oni rosnąć w tym miejscu, no to ci zaczną spadać i będzie wszystko, że tak powiem, pięknie. To się z tym szczytem, że tak powiem, tutaj zbiegnie prawdopodobnie, no i będziemy mieć zmianę trendu średnio i długoterminowe na spadkowe, nie? Tylko mówię, nie bierzcie tego jako pewnik, to jest moje zdanie i tyle. Zobaczymy, co się okaże. Trzymajcie się, na razie, cześć i powodzonka dzisiaj Wam życzę.